Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj to jest ten czas, kiedy prezentujemy swoich kandydatów, kandydatów Prawa i Sprawiedliwości na najważniejsze funkcje w powiecie ząbkowickim. Jako poseł z tej ziemi chciałbym przedstawić naszego kandydata, kandydata na burmistrza, kandydata Prawa i Sprawiedliwości Łukasza Słodyczkę, który zdecydował się, że będzie walczył i mam nadzieję z powodzeniem o urząd burmistrza Ząbkowic Śląskich. Razem ze mną tutaj są również kandydaci, którzy będą prowadzili kampanię, którzy będą prowadzili listę do powiatu. Naszą listę Prawa i Sprawiedliwości będzie prowadził Wojciech Maj, a naszym kandydatem z powiatu ząbkowickiego do sejmiku będzie pan Łukasz Lach. Proszę Państwa, bardzo Państwa proszę o wsparcie drużyny Prawa i Sprawiedliwości w powiecie ząbkowickim, o wsparcie naszego kandydata na burmistrza, bo idzie wiosna i czas na zmianę. Panie burmistrzu, przyszły, prosimy o zabranie głosu.
Dziękuję. Ten dzień jest dla mnie bardzo ważny, ponieważ przyszłość naszych mieszkańców jest dla mnie bardzo ważna. Będę burmistrzem otwartym, będę burmistrzem dostępnym dla naszych mieszkańców nawet codziennie. Chciałbym podziękować panu posłowi Marcinowi Gwoździowi, lokalnym strukturom Prawa i Sprawiedliwości za wsparcie. Ta nominacja, to wyróżnienie jest dla mnie bardzo ważne. Przede wszystkim jeśli chodzi o całą kampanię, która dopiero się rozpoczyna. Od zawsze utożsamiam się z wartościami patriotycznymi i swoją osobą będę je reprezentował. Jeśli chodzi o dostępność, chciałbym zaprosić również wszystkich chętnych do współpracy. Jestem dla Was. Dostaję bardzo dużo wiadomości, entuzjastycznych wiadomości, które są ze wsparciem, chcą mi pomóc. Jest już nas wielu, a będzie nas jeszcze więcej. Odnośnie mojego programu, którego zamieściłem na stronie internetowej. Już niedługo przedstawię Wam wszystkim moich kandydatów do Rady Miejskiej Ząbkowic Śląskich i niedługo będziemy prezentować te filary, te tematy, o których napisałem. Chciałbym podziękować również wszystkim chętnym do współpracy i również zaprezentuję niedługo kandydata na wiceburmistrza, który jest osobą bardzo doświadczoną w samorządzie z wieloletnim stażem. Dziękuję.
Panie burmistrzu, jeszcze tylko dwa słowa właśnie odnośnie kampanii, tego, co chce pan przede wszystkim, najważniejszych punktów, jakie chce pan zrealizować w Ząbkowicach, na czym pan opiera swoją kampanię.
Przede wszystkim na rozwoju infrastruktury. Jestem entuzjastą i wspieram projekt Tak dla pociągu z Ząbkowic do Wrocławia. Jest to bardzo ważna rzecz dla mieszkańców Ząbkowic. Chciałbym również skupić się na rozwoju dróg, często dojazdowych, często bardzo ważnych dla naszych mieszkańców. Stawiam na różne filary. Będę również mówił o ochronie środowiska, będę również mówił o gospodarce komunalnej, ale o partycypacji społecznej. Dla mnie to bardzo ważna sprawa, żeby każdy mieszkaniec mógł się wypowiedzieć odnośnie własnych pomysłów, inicjatyw i mógł ze mną porozmawiać.
To bardzo dobry znak, że pan redaktor tutaj zwrócił się do naszego kandydata, panie burmistrzu. Ja głęboko wierzę, że już niedługo, 7 kwietnia, będzie można oficjalnie, bezpośrednio zwrócić się do Łukasza Słodyczki, panie burmistrzu. Drodzy państwo, jeszcze mamy tutaj dwóch naszych liderów, dwóch kandydatów z powiatu ząbkowickiego. Kandydat do sejmiku Łukasz Lach.
Szanowni Państwo, no, Prawo i Sprawiedliwość w tych wyborach stawia na młodych ludzi. Na młodych ludzi dlatego, że południe Dolnego Śląska, szczególnie południe, zmaga się z ogromnymi problemami demograficznymi, wyjeżdżającą młodzieżą i to ja chcę być tym głosem młodych ludzi w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, gdzie będę walczył właśnie o los tych młodych ludzi, którzy wyjeżdżają do Wrocławia już z powrotem nie wracają na południe naszego województwa. To nie tylko Ząbkowice, to Kłodzko, Dzierżoniów, Świdnica i Wałbrzych. Ten okręg jest bardzo ważny, więc ja chciałbym być Państwa kandydatem w tych wyborach. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, to nie tylko gmina Ząbkowice, ale również powiat ząbkowicki. Mamy mocną drużynę, idziemy do powiatu ząbkowickiego, idziemy po to, żeby zmienić władzę w tym powiecie, po to, żebyśmy mogli realizować swoje cele, po to, żeby to powiat służył wszystkim gminom na terenie naszego powiatu. I to ma uczynić nasz lider naszej listy, lider listy Prawa i Sprawiedliwości, pan Wojciech Maj.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział Łukasz, w naszych miejscowościach, nasze miejscowości się wyludniają. To, co my chcemy zrobić, to chcemy postawić na rozwój gospodarczy naszych miejscowości. Przez te ostatnie lata, dzięki wsparciu pana posła i innych posłów z naszej partii, udało się w Ząbkowicach i naszym powiecie stworzyć coś niewiarygodnego. Mamy Europark Ząbkowice, ponad 100 hektarów ziemi, za chwilkę przygotowanej pod inwestycje. Mamy zrealizowane w poprzedniej kadencji inwestycje, czyli budowę budynku strefy ekonomicznej. To, co my chcemy zrobić i chcemy zagwarantować jako przyszli radni i prawdopodobnie chcielibyśmy zarządzający powiatem, żeby w tym powiecie powstały te miejsca pracy, żeby te tereny inwestycyjne były zapełnione nowymi firmami i żeby firmy zatrudniały naszych mieszkańców, żeby nasze dzieci, które tutaj się wychowują w Ząbkowicach, w Ziębicach, w Bardo czy w całym powiecie ząbkowickim, żeby zostawały, żeby nie opuszczały naszych terenów. To jest dla nas bardzo ważne. Chcielibyśmy, żeby tutaj dobrze się nam wszystkim żyło.